Nazywam się Roland Stańczyk, jestem architektem, prowadzę autorską pracownię projektowania wnętrz. Wykorzystywanie posiadanej wiedzy i talentu do stworzenia przestrzeni dla życia drugiego człowieka. Trzeba przeanalizować jego potrzeby. Bardzo zależy mi na tym, żeby projektowane wnętrza odzwierciedlały upodobania i były wypełnione osobowością osób, dla których je tworzę. Rolą architekta, myślę, jest stworzenie bardzo konsekwentnej ramy, którą mieszkańcy będą wypełniać swoimi pragnieniami, swoją osobowością, swoimi zainteresowaniami. Trzeba zawsze mieć na uwadze, że jeżeli podejmuje się decyzje za innych, to trzeba je podejmować niezwykle odpowiedzialnie. Wnętrza powinny funkcjonować i istnieć w kontekście otoczenia. Muszą z nim korespondować i moja praca polega właśnie na poszukiwaniu optymalnych rozwiązań, pogodzenia pragnień klientów z zastaną sytuacją. Przede wszystkim wrażliwość na piękno wewnątrz i na zewnątrz, wokół człowieka. Bardzo solidna wiedza, która jest stale pogłębiana. Przydaje się oczywiście odrobina talentu i jakiegoś takiego trudnego do uświadomienia sobie wyczucia, które po prostu się ma albo nie ma. Uważam, że kierunkowe wykształcenie jest niezwykle ważne dla zawodu. Daje bardzo solidne podstawy, wiedzę techniczną, wiedzę z teorii funkcjonalności, wiedzę też historyczną, która opiera się także na znajomości detalu. Uczymy się kompozycji, uczymy się o kolorach i przede wszystkim umiemy dobierać proporcje. W naszym zawodzie jest tak, że w pewnym momencie to my sami musimy sobie ustalać standardy i budować przed sobą wyzwania. Nie wolno zaprzestać pracy nad sobą. Dialogu, porozumienia pomiędzy architektem i klientem. Musimy poznać oczekiwania klienta, sposób, w jaki żyje, sposób, w jaki patrzy na świat, co mu się podoba, co sprawia mu przyjemność, w jakich rytmach dnia żyje.
Bardzo ważne jest, żeby spróbować wciągnąć klienta, żeby stał się partnerem, który będzie współtworzył przestrzeń dla siebie. Taka przestrzeń ma największe szanse zadowolić go w przyszłości. Pierwsza odpowiedź, która przychodzi mi do głowy, to świat. Świat sam w sobie, natura, że to są doskonałe twory, które wykorzystują wszelkie odpady w łańcuchu pokarmowym. Ale ten świat ma brzydkie oblicze. Jest w nim okrucieństwo, jest w nim śmierć, przemijanie i dlatego moje myśli uciekają w kierunku rozwiązań technicznych wymyślonych przez ludzi, najwspanialszych wynalazków, turbin wiatrowych, silników, procesorów. To są rzeczy, które zapewniają naszej cywilizacji stały rozwój i w perspektywie dalszych wynalazków być może one będą tym, co pozwoli przetrwać nam. Być może doskonałe nowe wynalazki, przesyłanie prądu bezprzewodowe bądź uzyskanie bezpiecznych reakcji jądrowych jako źródeł energii, to powstrzyma proces degradacji naszego otoczenia. Osobiście uważam, że najważniejsza jest równowaga pomiędzy życiem rodzinnym, pracą, rozwojem osobistym i utylitaryzmem, czyli tym, co dajemy innym. Myślę, że te obszary trudno bardzo rozgraniczyć jednoznacznie, one się przenikają, spajają je ludzie, z którymi się na co dzień spotykamy. Na poziomie cywilizacyjnym musimy myśleć o zrównoważonym rozwoju. To jedyny ratunek dla zniszczonego i zapełnionego odpadami świata. Zrównoważony rozwój to myślenie o produkcie od jego wymyślania przez proces realizacji, logistykę dostaw, później przez jego użytkowanie, także przez wprowadzanie części zamiennych, a na koniec przez utylizację. Te wszystkie etapy powinny być przemyślane w sposób pozwalający na eliminowanie ich negatywnego wpływu na środowisko.
Sztuka to są ogromne emocje. Oglądanie obrazów, rzeźb, prac na papierze, ale także pięknie zaprojektowanych przedmiotów jest czymś, co budzi we mnie mnóstwo uczuć. Trudno je nazwać, trudno je opisać. Czasami jest to zachwyt, czasami jest to ciekawość, czasami bywa, że czuję się zaniepokojony. Bardzo lubię historie, które towarzyszą powstawaniu sztuki, bo one uzupełniają przekaz dzieła. Zbigniew Herbert w swoim wierszu bardzo pięknie napisał o zamkniętych w blaszanym, pogiętym pudełku kamieniach, o kruchach tęczy, którymi Pan Bóg namalował oblicze ziemi. I dla mnie jest to przepiękna definicja sztuki. Prostymi narzędziami, wykorzystując swój talent, tworzymy coś doskonałego, coś, co budzi emocje u odbiorców. Nieważne, czy są to farby, dłuto, komputer z oprogramowaniem i klawiatura. Narzędzie jest wtórne, ważne jest to, co powstało i relacja, w jaką dzieło wchodzi z odbiorcami. Za sprawą moich rodziców sztuka towarzyszyła mi od dziecka. Pamiętam swoje pierwsze wielkie emocje, jak poszliśmy do Muzeum Narodowego i tam po raz pierwszy poczułem to dziwne, niepokojące wewnętrznie uczucie i przez całe życie jego szukam. Podróżuję po różnych galeriach, muzeach, wystawach, oglądam i szukam tych emocji, bo sprawiają mi one wielką radość. Miałem ogromne szczęście, bo nie miałem bariery początkowej. Moimi autorytetami byli moi rodzice, którzy otworzyli przede mną cały świat. Byłem przez nich ukształtowanym człowiekiem, a z drugiej strony miałem dużo swobody i w żaden sposób nie musiałem się buntować, sprzeciwiać. Później na swojej drodze życiowej spotkałem bardzo wielu wspaniałych ludzi, nauczycieli, twórców, pisarzy, którzy bardzo wiele mnie nauczyli, ale już tę wiedzę przyswajałem jako w pełni ukształtowany człowiek. Teraz patrzę, że ja mam w sobie pewną taką siłę, żeby stać się takim autorytetem dla swoich dzieci. Wspólnie z żoną uczymy je samodzielnej oceny świata. Staramy się pokazać im drogi życia, tak jak nam pokazywali nasi rodzice. I Uczymy je także tego, że świat bywa bardzo zakłamany, że strasznie łatwo jest stworzyć fałszywe autorytety, bardzo łatwo jest kogoś wywyższyć, ale też bardzo łatwo jest kogoś zrzucić z piedestału. Chcemy, żeby nasze dzieci umiały odróżniać dobro od zła. Najbardziej lubię odpoczywać na łonie natury. Lubię bardzo długie piesze wycieczki. Bardzo często w tych wycieczkach towarzyszy mi rodzina i pies. I one pozwalają mi obserwować świat z takiej niespiesznej perspektywy. Co chwila pojawiają się te nowe widoki, ale one nie zaskakują, wyłaniają się. Takie obserwowanie skłania mnie zawsze do rozmyślań, a długie wspólne wędrówki doskonale sprzyjają także naszym rodzinnym rozmowom. Te nasze trasy często mają po 20-30 kilometrów. Chodzimy często brzegiem morza, czasem po lasach, czasem też po górach i jest to nam wszystkim bardzo bliskie. Martwi mnie fakt, że tych dzikich, pięknych miejsc ubywa, że krajobraz się urbanizuje, że pojawiają się domy, coraz więcej jest zaśmieconych szlaków i trzeba ciągle szukać nowych miejsc, które szczęśliwie cały czas jeszcze udaje nam się znaleźć. Innym sposobem odreagowywania jest jazda na rowerze. Tutaj obserwowanie świata jest bardzo szybkie i ono nie sprzyja myśleniu i rozważaniu. To jest raczej odpoczywanie wysiłkowe. Staram się zmęczyć, myśleć o tym, żeby tylko pokonać swoją słabość i to zmęczenie daje mi satysfakcję, a po tym wysiłku przychodzi wielka taka chwila radości i uspokojenia. Nosi w sobie wielką wrażliwość, która czasami potrafi bardzo dużo go kosztować. Staram się nie pokazywać tego, staram się to kryć, staram się wykorzystywać to jako siłę do życia, ale płacę za to dużą cenę. Wrażliwość daje dużo głębsze postrzeganie świata.